Siemano, tym razem pierwszy zakup z zagranicy. Co ciekawego przyszło do mnie z Węgier. Do mnie, nie tylko do mnie. Przekonacie się za chwilę. A pierwsza paczka z zagranicy, właściwie sprowokowana przez kolegę, który potrzebował części, które nie bardzo były dostępne w sensownych cenach w Polsce. No a że przy okazji się mogłem załapać, to, to skorzystałem też w sprawie tych części, czy w kwestii części, które są u nas trudno dostępne. Więc tu jest jeden woreczek, jest instrukcja Hero Factory Thunder i to chyba wszystko. Aha, też nie wiem, czy tam coś jeszcze powinno być. No tu dosyć, dosyć sporo kopert. Koperta w kopercie, w kopercie. Ale chyba pozostałe po prostu są w celu zabezpieczenia a, przesyłki. Więc mamy instrukcję. Ach, jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Już Wam ją pokazuję. Więc mamy instrukcję Hero Factory Thunder. A, trudno strasznie do, trudno do zdobycia w Polsce. Staram się złożyć tą figurkę. Wydaje mi się, że już teraz, mając instrukcję, to chyba będzie komplet. Nie zawsze będę szukał instrukcji, no ale to jak przy okazji była, to wziąłem. A, a sorry za łapy, nie? Ale ten e, robiłem a, naprawę samozamykacza w drzwiach i teraz nie mogę tego domyć. Nie wiem, muszę poszukać jakiejś pasty. A, nie wiem, czy kojarzycie, skąd jest ta część. Ja bym sam nigdy nie odgadł, <laughs> gdybym nie, gdybym jej nie potrzebował. Właściwie gdybym z ciekawości nie chciał dokończyć jednego zestawu. Jest to Jetray, właściwie jego chyba peleryna, znaczy peleryna to są właściwie chyba skrzydła, jeżeli dobrze się przyjrzałem rysunkom z kreskówki. A jest to a, coś, co było mi kompletnie nieznane, bo jest to jeden z bohaterów serii Ben ten animacji z Cartoon Network. Pokażę Wam ten zestaw, gdy będzie złożony. Gumowa peleryna. Czy ten element można do czegoś jeszcze wykorzystać? Może jak, jakaś forma takiego daszku? Bo tu mamy gumowe aksle, więc można to jakoś tam po, porozpinać. Może jakaś taka markiza gdzieś nad jakąś restauracją w mieście Lego. No ciężko powiedzieć. Ale wracamy już do normalnych części. O, duży worek. Większość, właściwie, czy wszystkie nawet te części to są części nowe, albo prawie wszystkie. Coś dla mnie, czyli dwie rącz-, rączki Light Aqua. No już nie pamiętam nawet do jakiej figurki, ale mamy dwie. Coś dla, coś co kumpel zamawiał, czyli medium nougat płytki cztery na cztery i dwa na dziesięć, dwa na dwanaście. I dodatkowo kolejne płytki cztery na osiem. Więc to jest jego, a nie, nie, nie tylko. To również taki komplet, taki komplet wedge'y oliwkowych. To jest również dla niego na potrzeby budowy Rivendell, właściwie rozbudowy Rivendell. Ja tu nabrałem też trochę duperelek, który, a to też jest dla niego. E, e, trochę duperelek, o, oczywiście nie ten co trzeba. E, chciałem taki z ostrymi, ostrymi krawędziami pod kątem prostym, te są zaokrąglone, no częsty błąd, nie wiem, nie rozróżniają tego sprzedawcy. A tutaj wziąłem transparentne klocki Bright Pink, Dark Purple, Bright Orange i klocek Medium, Medium Blue. Też Medium Blue, muszę zobaczyć, czy on miał być nowy, czy nie, bo wygląda bardziej na używany niż nowy, pozostałe to nówki. I taki piękny e, satynowy. A niestety nie było brika jeden na dwa, nie wiem, czy w ogóle w takim kolorze występuje, więc wziąłem dwa na dwa. To mi się przyda do jednego projektu, o tym kiedy indziej. Trzy rybki świecące w ciemnościach. Takich jeszcze nie miałem, a zbieram różne rybki. <clears throat> dziesięć rączek prawych do pouzupełniania różnych figurek i trochę na zapas na przyszłość. I taki mały fiso-, wisorak. No, też nie najlepszej jakości. No, powinien napisać, nie wiem, czy to widać, może przybliżę, że jednak tutaj jest no, słabo ten to miejsce wygląda. Nie wiem, będę go reklamował. Jakiś pogryziony. O, tutaj to samo.
No nie, to nie tak to powinno wyglądać. Dobra, no to będę reklamował a, tego Visoraka. Przyznacie, że fajnie wygląda, tym bardziej, że te białe części to są części świecące w ciemnościach. Więc reklamował będę tego Visoraka a, i chyba tego Transmedium Blue. Bo on też tutaj widzę ma jeden y, z narożników trącony, więc na pewno nie był częścią nową. No chyba, że rzeczywiście był oznaczony jako używany, no to, no to jako używany to spoko. Można, a, można przyjąć. Więc to jakby wszystkie rączki, rybki, części budowlane dla kumpla, instrukcja, instrukcja, łapki, panel nie ten co trzeba i bentenowe skrzydła. Takie szybkie zapoznanie z tym, co kupiłem. To na dzisiaj tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku.